Wiecie, miałem pokombinować nad y, ograniem Into the Pit, ale Scott wydał demo! Five Nights at Freddy's! Yeah! I mamy tutaj takie coś. Jak coś, to przepraszam za lagi, ale ta gra ma jakiś problem z optymalizacją, wiecie? No to co? Spring, Springy Wingy i oczywiście Purple Mobile. Z akceleracją ma troszeczkę problemix, ale okej, dobra. I mamy tutaj mapy. Mm, zagramy sobie jedną mapkę tylko, ok? Jedną mapę sobie po prostu zagramy, żeby zobaczyć, z czym to się, z czym to się je. Więc oczywiście Fazbear's Hills. Zobaczmy, co to jest. Yeah. Jakieś power-upy, nie power-upy. Łez! Okej. Okay. O, fajnie. Dzie- dzięki, dzięki. No, trochę z tym, ze skręcaniem jest problem, ale jakoś damy radę. Uuu. Aj. <laughs> What the fuck, co to jest za gra w ogóle? Mario Kart in the F NAF, nie? Ja nie mogę, co? Scott, coś ty odwalił. Naprawdę, Scott, coś ty od... Od, odwalił, serio. O. Ja bym chciał zobaczyć opcję. Yy, controller. Yy... Oj, a dlaczego to jest podpisane pod ten? A, tu. Tutaj mam, czyli na padzie też można w to grać. Okej, do, dobrze wiedzieć, dzięki Scott. Sadem się steruje, okej. Tu się zmienia itemy, switch items, use items, okej. Turbo, right shift. Turbo hold, o, okej, dobra. Wszy- wszystko chyba wiem. Jestem ósmy, tak, tak by the way. Ja nie mogę, co to jest w ogóle za gra? Mario Kart we FNAFie, to, to, we Flafie, kurde, Five Nights at Freddy's. Oj, wow, Jonks. O ty. Ja nie mogę, ty. Tu mnie coś goni.
O no, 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 no. Ja nie mogę. Oglądałem u Elevena trochę. Nie będę ogrywał trzech map, bo to nie ma w ogóle sensu. Mówię, ogram sobie jedną mapkę i, i na tym skończmy, bo nie widzę... O Jezu, Exotic Butters. Nie widzę naprawdę sensu tego. The fuck w ogóle? Scott, czemu zrobiłeś shitpost kolejny w postaci FNAF World? O nie. Security Doors. Jestem ósmy. God damn it. Co to w ogóle jest? <laughs> Ja dupię. No ale problem ze skręcaniem jest. Nie wiem, jak drifta używać. Okej. O! To już chyba wiem jak. Okej. Thanks, thanks dude. <laughs> Nie wiem, kufa. Ło! E, nie to, sorry. Enter kliknąłem przypadkiem. Eee! Dobra, spinkalamy. Dobra. Jej, nastał nowy dzień. <laughs> What the fuck w ogóle? Nie, ja naprawdę nie wiem. A jak się... A! Oj, mamy cupcake'a jeszcze. A co robi cupcake? Nie, no widzę, że work in progress, bo ta gra jest strasznie ciulato zoptymalizowana. Bardzo ciulato. Ło! Co to jest za gra w ogóle? Ja nie mogę. Dobra, tutaj robimy Tokyo Drift na lewym shifcie. E, thanks. Ło! M- mogę być siódmy. Dawaj, let's go, robimy progres. A, du, dupsko blade. Co jest Balloon Boy z różowym piździkiem? <laughs> Na pierwszym miejscu. No okej, no. Main menu. <laughs> Nie wiem. Ale menu główne jest strasznie ciulato zoptymalizowane, bo klatki mi spadają i mi się wszystko laguje. A w grze normalnie wszystko git jest. Ajajajajaj. No dobrze, to...
Nie nagrywam dalej. To, by- to było Five Nights at Freddy's. <laughs> Five Laps at Freddy's, ja pierdolę. Nie, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, naprawdę, Scott, czemu? Dlaczego? To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję, cześć.